Cześć, witam wszystkich serdecznie, ja jestem Iron, a tu będzie nowy odcinek z gry Hearthstone z dodatku Czarna Góra, drugie skrzydło, ognista czeluść i zaczynamy. Otwieramy, zobaczymy, jacy przeciwnicy nas czekają i mamy pierwszego.
Garr to jeden z przybocznych Ragnarosa. Jesteś coraz bliżej.
Niesamowite. Zada jeden punkt obrażeń wszystkim stronnikom. Taka jest jego dodatkowa umiejętność. Może coś takiego nam zrobić, ale to zadaję wszystkim swoim i naszym.
Anduin kontra Garr!
I będę dzisiaj grał kapłanem przeciwko temu bossowi.
Światłość zapewni nam zwycięstwo.
Niezbyt dobre karty, jak na sam początek. Trochę za wysokie. Proszę bardzo. I ta karta będzie bardzo ważna za 4. Wycisz wszystkich przeciwników. Ok, wycisz wszystkich wrogich przeciwników i dobierz kartę. To jest naprawdę ważne. Tutaj zadaj jeden punkt obrażeń wszystkim stronnikom, ale to mało, bo w momencie, kiedy jeżeli wybuchną, jeżeli padną ci przeciwnicy, to zadadzą mi obrażenia dodatkowe. Dobra. Więc nie możemy raczej dopuścić do tego, żeby wybuchnęli. Dlatego będzie mi potrzebna właśnie ta karta. Okej. Nie mam z czym wyjść, niestety.
Gotowe.
No i dobra.
Lepiej uważaj na te kamienne stwory.
Pewnie. Zadaję jeden punkt. I lecimy. O, dodał jednej z postaci prowokację i dodatkowy DPS i życie. O, i właśnie tą kartę chciałem zobaczyć.
Śmierć mnie nie przeraża!
Dość popularna karta, też ją lubię, często ją używam w swoich dekach.
Gotowe.
Okay, znowu zadaję po jednym. I oprócz tego może mi zadać 5 punktów. No ale przynajmniej nie dostałem prosto w twarz. Elegancko. Oczywiście gram na normalu, z góry mówię, nie gram na heroiku z tego powodu, że... Co by teraz tutaj zagrać? Z tego powodu, że dawno nie grałem w Hearthstone'a. Chciałem wam pokazać bossów i trochę się pobawić, bo sprawia mi to sporą przyjemność, rozgrywka.
Co by tutaj zrobić? Nic. Poczekamy, aż on mi zada obrażenia.
Tylko mi tu nie wybuchnie. Musisz jeszcze poradzić sobie z władcą żywiołu.
Okej, 2 punkty zada. No i bezpośrednio w twarz mi zadał obrażenia. I teraz wyciszymy wszystkich. Okej. Wszyscy zostaną wyciszeni. Teraz jak im zada obrażenia, nie zadadzą mi obrażeń żadnych. No i dobra. Podnieśliśmy do 6 i zadajemy 6 punktów obrażeń. Proszę bardzo. Wszyscy goście byli wyciszeni i nic mi nie zrobili. Co teraz? Co teraz? Możemy zrobić szarże, możemy zrobić tego zioma. Zrobimy prowokację plus dodatkowo
Ktoś jest ranny?
tą miotłę. No i dobrze.
Wiesz co?
Masz 19, zadał obrażenia.
Lubię patrzeć na twoje wysiłki.
Dość spore potworki ma, ale to nic. Proszę bardzo, ponownie prowokacja nam doszła. Co teraz? Mamy 7 do wykorzystania. Na pewno damy prowokację.
Śmierć mnie nie przeraża!
Dość sporo kart mam. Mamy jeszcze szarżę. Tą szarżą rozwalimy gościa
Gotów do jazdy!
6-2.
Skosztuj mojej stali!
Już się robi.
A resztę wykorzystamy na zadawanie obrażeń. I skończymy rundę. Zadał jeden obrażeń.
Topory gotowe!
Okej. Ile mamy? Mamy 5 obrażeń. Na razie jeszcze mało, ale mamy do tego jeszcze Leroya, to jest 6. Co by tutaj zrobić?
Już się robi. O!
Nie wiem, czy to był dobry pomysł. <clears throat> Mogłem to inaczej rozpykać. Trzeba było najpierw skillować. <laughs> Fail.
Ktoś jest ranny?
Fail, fail, drodzy Państwo. Ale tak jak mówiłem, dawno już nie grałem, więc zdarzają mi się małe pomyłki.
Szkoda czasu, lecimy.
Ale i tak spokojnie rozpykam tego bossa. Mamy jedną prowokację. Mieliśmy, co prawda. Okej.
O!
Tak, tak i tak.
Ale i tak ma tylko jeden życia, więc bez większego problemu przypuszczam, że dam radę. I to by był pierwszy boss, drodzy Państwo. Okej, pamiętajcie, żeby ocenić, jak Wam się podoba.
Zabierz ze sobą kawałek gara i puść nim kaczkę na jeziorze lawy Ragnarosa. <laughs> Na pewno się ucieszy.
Niesamowite teksty. Dobra. Dostaniemy jakąś fajną kartę. Wybierz jedno. Przemień w stronnika 5-2 lub w stronnika 2-5, więc możemy jedno albo drugie wybrać w zależności od tego, co w danym momencie potrzebujemy. Fajna karta. No i dobra, mamy następnego bossa. Zobaczmy, kto to.
Baron Geddon nie daje nam przejść.
Baron Geddon.
Rozpraw się z nim.
No i dobra. Ragnaros zatrudnia naprawdę nikczemnych. Okej. Zadaj 5 punktów obrażeń wrogiemu bohaterowi, jeśli ma niewydaną manę. To będzie ciekawe. Naprawdę to będzie ciekawy pojedynek. I tym razem będziemy grali druidem Malfurionem.
Baron Geddon!
Baron Geddon, jaka nazwa.
Muszę chronić dzikie ostępy.
No i dobra. Na razie tego nie chcemy. Zostawimy sobie prowokację. Prowokacja jest zawsze mile widziana. Mamy wyciszenie. Plus dodatkowo 4 na 4 za jedną kartę dla przeciwnika. Zadaj 5 punktów obrażeń wrogiemu bohaterowi. Więc nie możemy zostawić czegoś takiego, że zostanie nam jeden albo więcej kamyków many w momencie, kiedy będziemy kończyć, z tego powodu, że wtedy będzie mógł nam zadać obrażenia. No i niestety nie mam jedynki, więc tak jak widzieliście to, co mówiłem przed chwilą, 5 punktów poszło. Papa. Dobra, następne 3, 4 na 4. Co by tutaj zrobić? Chyba wyjdziemy z tym. Wyciszenie sobie zostawimy.
Gotowe.
Może zostanie zaatakowany, chociaż wątpię. Szkoda. Szkoda, szkoda. Ale nawet komputer nie jest taki głupi.
Śmierć mnie nie przeraża! Gotowe.
Dobra. Mamy prowokację, na jakiś czas jesteśmy zabezpieczeni. No, no. Kurde, czemu nie obok? <laughs> No dobra, już nie mamy prowokacji, ale on się także pozbył swoich kart. Dobrze. Tu mamy jakiegoś ziomusia. Za każdym razem... No, aha. Chochlika przywołuje. Co my zrobimy? Może go wyciszymy. Proszę bardzo, wyciszony. I zadajemy obrażenia przeciwnikowi.
Za dzikie ostępy.
Proszę bardzo. Piszcie w komentarzach, jak wam się podoba nowy dodatek, bo mi się podoba bardzo. Znowu 2 punkty zadaję. Okej. Dobra. Teraz mamy za 5, możemy wyjść. Więc wyjdziemy z prowokacją ponownie.
Gdzie mam uderzyć?
Gotowe.
Gotowe. O, i teraz jest coś takiego, że w momencie, kiedy nie pozbędziemy się tej karty, a możemy ją wyciszyć, to wtedy też dostajemy obrażenia.
Muszę chronić ziemię.
Więc wyciszamy ją. I tutaj przy tej walce jest ważne albo żeby wyciszać te karty, które są oznaczone, żeby nie dostać obrażeń, albo cofać je na rękę.
Za dzikie ostępy.
Dlatego miałem parę takich i parę takich kart. Dobra. Mamy orzeźwienie. To by dawało nam dodatkowo 2 punkty. Wtedy będziemy mieli 9. Ale jest ok. Tak, to mamy 6 i 3. To w porządku. Dobra, to bierzemy. Prowokacja z tarczą plus dodatkowo trójeczka.
Jest moją tarczą.
No i prosto w twarz.
Poczuj gniew natury.
Całkiem nieźle wygląda. O i proszę bardzo, już zaczyna dużymi gośćmi napierdzielać. Gdzie tutaj możemy sobie cofnąć kogoś, gdybyśmy chcieli. Zadamy 2 obrażenia. 5 nie ma sensu. 2 przy okazji wtedy rozwalimy troszeczkę drugiego gościa.
Sprawiedliwość nade wszystko.
I prosto w twarz. I przypuszczam, że w następnej rundzie będzie po przeciwniku. Okej. Wykorzystuję wszystko, co mam. Ale to i tak mu nie pomoże. <clears throat> Wiem, że to nie heroik, ale i tak sprawia dużo przyjemności.
Gotów do jazdy.
Trzeba było trochę pokminić, jakie talie.
Za dzikie ostępy.
Proszę bardzo, jeszcze możemy się pobawić.
Napij się ze mną.
Cofnąć sobie kartę w kit. <clears throat> No i dobra.
Skosztuj mojej stali.
Tutaj tego rozwalimy. Tym wyjdziemy. <laughs> Trollowanie. No i dobra. Po drugim bossie, drodzy Państwo. Trzeci boss będzie najciekawszy.
Coraz bliżej.
No i dobra. Zobaczmy, jaką kartę dostaniemy. Okrzyk bojowy otrzymuje 1 plus 1, jeśli otrzyma 1 plus 1, jeśli masz w ręku smoka. Nie mam w ręku smoka, ale mógłbym mieć. Technik. Proszę bardzo. No i dobra. To co? Trzecie skrzydło? Jakie trzecie skrzydło? Trzeci boss, sorry. Ragnaros. Zobaczymy. Pamiętajcie, żeby ocenić. Dobra. Zadaj 8 punktów obrażeń losowemu wrogowi. To znaczy, jeżeli pokonamy pierwszego bossa, to wtedy wyskakuje Ragnaros. I ten Ragnaros może nam zadawać dodatkowe obrażenia.
Anduin kontra Majordomus Executus!
I tym razem znowu gram kapłanem.
Żywy ogień strawi wszystko.
Światłość zapewni nam zwycięstwo.
No i dobra. Wymieniamy tylko tą jedną. I mamy kartę, że możemy coś większego rozwalić.
Zgładzić ich!
I on przyzwij postać 1 na 3.
Luzik, już się zabawiam.
Lozik. Dziwna jest ta karta. Zadaje sobie 2 punkty obrażeń. No i dobra, za bardzo nie mam co zrobić, więc się schiluję, chociaż mam do pełno życia.
Za majordomusa!
Okej. Następny akolita 1-3. Znaczy to pierwszy, szczerze mówiąc. Nie jest taki mocno groźny. Ok, mamy podwajanie zdrowia.
Śmierć mnie nie przeraża.
I mamy prowokację. Trzeba trochę podblokować gościa. Ok.
Proszę bardzo, zaraz się przyda ta karta. Okej, to też będzie ważna karta, co teraz dostałem ją. Rozwalimy tego zioma. I prosto w twarz. <clears throat> W twarz, wydaje mi się. W twarz bossa Ragnarosa. Jeszcze prawie nie. Okej. To nie było zbyt miłe. Uuu. Niezbyt dobrze to wygląda, drodzy Państwo. Trzeba się szybko ratować. Co by tutaj zrobić? Za bardzo nie mam co. Co by tutaj zrobić? Z tym mógłbym wyjść. Dobra, zjumamy. O, proszę bardzo. Dwóch gości.
Ktoś jest ranny?
No i ryzykuję.
Gotowe.
Może nie da mi prosto w twarz. <clears throat> Zobaczymy. A jednak. I tutaj dał. No ale dobra, przynajmniej się pozbyliśmy tego gościa. Nie za bardzo karty mi przychodzą. <laughs> Różnie to może być. Tak, co by tutaj zrobić? Podwoić zdrowie, atak. Dobra. Szczerze mówiąc, trochę jestem w kropce. Dobierzemy kartę. Okej, ta sama karta, którą mam. Nie za dobrze. Słabe karty mi przychodziły. No i coś trzeba robić. Więc weźmiemy sobie, zrobimy 5 na 5.
Już się robi.
I pozbędziemy się tego. Wolałem zrobić w ten sposób niż stracić 5 punktów. Szczerze mówiąc, trochę jestem w czarnej drupie. <laughs> W czarnej dupie, drodzy Państwo. I tu był przełom. Proszę bardzo, patrzcie, co się dzieje. Prowokacja i 2 razy po 8-8. I tu zrobiłem fail. Widzicie, to jest to, że długo nie grałem. Powinienem najpierw <laughs> zrobić to, co zrobiłem drugie, a potem zrobić dipsa. Sorki. Ale i tak chyba damy radę. No dobra.
No dobra, no dobra.
Gotowe.
Po prostu tak się podekscytowałem, że dostałem tak dobre karty i że mogę wykorzystać resztę, że... Co teraz? Co teraz? Weźmiemy chyba to.
Stronnicy, słudzy, żołnierze chłodu i ciemności, usłyszcie wezwanie Kel'Thuzada.
W momencie, kiedy... To jest ważna karta w tej talii. W momencie, kiedy zostanie zabity, kiedy zostanie zabita ta karta w nowym rozdaniu, w nowej turze z powrotem wróci. To szczerze mówiąc uratowało mi dupę. Patrzcie, co dalej się będzie działo. Ile on ich tam ma? Wow, co tu się dzieje? No i dobra. Co teraz? Ysera czy Ragnaros? Chyba damy Ragnarosa. Proszę bardzo. Trzeba jak najwięcej wyczyścić. Te karty wrócą. Nie. Nie, nie. Nie chcemy jeszcze Ragnarosa. Chcemy chwilę poczekać, jak najwięcej kart mu ze stołu zdjąć. To mógłby być fail z mojej strony. Niestety, albo stety, drugiego nie zrobiłem. Czy rozwalić ten 1-3? Cholera wie. Tak się zastanawiam. Okej. I tak chyba po prostu zostawię. Proszę bardzo. Następny.
Za majordomusa!
Za Majordomusa. No i dobra, drodzy Państwo. Teraz chyba pojedziemy z Ylserą. Najpierw rozwalimy tych gości, wszystkich. Prawie wszystkich. Okej.
To też niepotrzebnie zrobiłem, szczerze mówiąc.
Śnie, a cały świat drży w posadach.
Ale szczerze mówiąc nie zmieniło to niczego. Z powrotem mamy dwóch gości. I tutaj dostajemy jeszcze jedną kartę cel. No i
Był prastarą istotą już u zarania dziejów.
mamy trochę.
Śmiertelnicy, jak śmiecie wkraczać w moje królestwo?
Mamy Ragnarosa. No i dobra. Chyba ogólnie wygraliśmy, drodzy Państwo. Sorry za parę błędów. Wyszedłem trochę z wprawy. Tak jak mówiłem nieraz... Tak jak mówiłem nieraz, trzeba troszeczkę pograć w Hearthstone'a, żeby być na bieżąco i nie robić błędów. No dobra, to by był Ragnaros. Trzeci i ostatni boss drugiego skrzydła.
Zwycięstwo! Góra jest moja! Moja!
No i dobra, zobaczmy, co dostaliśmy. Za każdym razem, gdy ten stronnik zostaje zraniony, przyzwij chochlika 1 na 1. Dobra. No i świetnie. No dobra. Zostało nam tylko do otwarcia skrzyneczka. I mamy nową kartę Agonia. Zastąp twojego bohatera Ragnarosem, władcą ognia. No i dobra. To by było drugie skrzydło z naszego najnowszego dodatku do Hearthstone'a. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, to zalajkujcie i co? Do zobaczenia w trzecim skrzydle już niedługo. Piękne dzięki, pozdrawiam, papa i cześć.